Roxie, dobry wieczór.
Dobry wieczór, cześć.
Jesteśmy tuż po twoim występie na Polsat Hit Festiwal. Jak ty się czułaś na tej pięknej scenie?
Czułam się cudownie, czuję się wyróżniona, że mogłam dzisiaj zaśpiewać w tak pięknym koncercie, gdzie się podziały tamte prywatki. Mogliśmy przywołać wspomnieniami hity wybitnych artystów. Także bardzo, bardzo się cieszę.
Ja widziałam, że ty wykorzystałaś elementy z Tańca z Gwiazdami. Tam sporo tańca było.
Tak. No było, było.
Roxie, ty szczerze mówisz o tym, że chorujesz na cukrzycę typu pierwszego. Jak się ogólnie teraz czujesz?
Jak widać, świetnie.
I to tyle?
Tak.
Tak?
Nie mam nic więcej do dodania w temacie cukrzycy. Jest to wszystko pod kontrolą. Co mogę powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich, którzy też mają cukrzycę i myślę, że osoby, które doświadczają tej choroby, wiedzą dokładnie, na czym ona polega i to nie jest tak, że my jesteśmy dysfunkcyjni życiowo. Oczywiście trzeba dbać o to bardzo mocno, ale ogólnie na co dzień czuję się świetnie. Odkąd mam uregulowany w miarę ten cukier, oczywiście z uwagą na ciągłe sprawdzanie przed każdym posiłkiem. Mam tutaj taki sensor nawet, więc on jest teraz nieodłącznym elementem moich kreacji scenicznych. Ale do czego zmierzam? Do tego, że po prostu jak o to dbasz, to jest dobrze. Trzeba mieć to pod kontrolą. Ja się czuję bardzo dobrze, nie odczuwam tego w życiu codziennym, bo już się przyzwyczaiłam do insuliny i do dbania po prostu o cukier.
Czyli rozumiem, że w żaden sposób to nie wpływa też na twoje życie zawodowe, sceniczne, masz zawsze siłę.
Tak, zawsze mam siłę, zawsze mam siłę. <laughs>